O, to nie fajne było. To tak samo, ja się nie spodziewałem tego samego, co takie mam samo doświadczenie życiowe, jak filmowe, tak? Ta pani oszalała wręcz, powiedziałbym. No to miałem wrażenie, że to jaszczurka bardziej niż człowiek. W ogóle kosmos, zanim się zorientowałem, to już było po ujęciu, nie? Także tyle wam powiem.
<laughs> Czy ja dobrze całuję? Ja myślę, że to, co ja na pewno robię dobrze, to patrzę. To jest już początek do całowania. Nie wiem, to jest jakieś takie głupie pytanie. No ja jestem naprawdę w stałym związku, <laughs> więc jakbym miała powiedzieć, chciałabym pocałować Brada Pitta. Co nie znaczy, żebym nie chciała oczywiście, <laughs> ale brzmi to dosyć dwuznacznie.
Jest taka postać i taki aktor. On już jest teraz wiekowy, ale zagrał w latach 70. w jednym z moich ukochanych polskich filmów. Aż się czerwienię, jak o nim myślę, bo to, jakim on jest kmicicem, jaki tam ma gest, jaki jest, no nie wiem, ja bym chyba omdlewała na jego widok, więc nie wiem, czy bym w ogóle była w stanie doczekać tego pocałunku, jeśli on miałby nastąpić, gdybym wcielała się w rolę Oleńki. Te sceny są chyba najprzyjemniejsze, kiedy właśnie najpierw on może nie chce, ona chce, albo odwrotnie i trochę się do siebie zbliżają i potem następuje ten magiczny moment eksplozji serduszek. No to tak, to jest duża przyjemność.
Nie jest to przyjemne. To nie są przyjemne sceny. Człowiek się zastanawia, co robi i czy to jest w porządku i czy nie przekracza czyjejś granicy. Są tacy reżyserzy, co mówią strasznie szybko stop, bo się wstydzą. Że zanim człowiek w ogóle zacznie ten pocałunek przeprowadzać, to oni już stop. Ale są też tacy, co przeciągają. Są też tacy. Tak też spotkałam.
Nie trzeba już wstydliwie, bojaźliwie przed ludźmi się kryć. Całować rzecz normalna, naturalna, gdy tańczysz let's kiss.
Wie pan, ja znam historię o pocałunku, kiedy Aktorka uprzedziła aktora, żeby nie całował jej z językiem. Czyli żeby nie wkładał języka do jej ust. On to zrobił, a ona go ugryzła.
Jeśli nie ma takiego wymogu, to może bez języczka, ale są takie sytuacje, kiedy on właśnie, scenariusz zakłada, że on jest taki bardzo intymny i ten język po migdałach powinien tam chodzić.
Dobrym musi być taki, że muszę poczuć wilgoć na wargach. On nie może być suchy, on nie może być dziobany takim dziobnięciem. Jedyna znana mi aktorka, która to uwielbia po prostu i jasno mówi, że to uwielbia i opowiada, jak było z którym aktorem, to jest Grażyna Szapołowska. Ona lubi, żeby całując się, czuła reakcję całego ciała partnera, nie tylko na twarz.
Wiesz co, to nie chodzi o to, czy aktor się powinien dobrze całować, czy źle całować. Chodzi o to, żeby był w tej emocji. No, przecież to nie chodzi o to, o ruchy warg. Tylko chodzi o to, żeby jednak... Przepraszam, muszę się całować.
Nowe hasło dnia, całujmy się, póki taniec trwa, całujmy się. Skoki w przód i w tył, dziecinna gra, ale dla nas urok ma.